Jak wyglądają szanse Los Angeles Lakers w nadchodzącym sezonie N B A? Jedno słowo. Luka Doncic. Słoweniec już teraz stał się centralną postacią drużyny, co chyba nie za bardzo podoba się LeBronowi. Lakers ponoć chcieli, żeby James obniżył swoje zarobki, ten jednak podjął opcję gracza i zablokował salary cap L A. Zespół próbował obniżać wartość Doriana Finney-Smitha, ten więc odszedł do Rockets. Na dodatek LeBron, którego dopadł wiek, zmaga się z rwą kulszową, a to lubi wracać jak bumerang. King podkreśla, że będzie obserwował postępy drużyny z ławki, sugerując, że może odejść. To złe wieści. A dobre? Luka jest kosmicznym graczem w świetnej formie, najlepszej od lat. Zespół wzmocnił strefę podkoszową DeAndre Aytonem, pozyskał także Jake'a LaRavia. W Lakers wciąż są dobrzy gracze, Rui Hachimura czy przede wszystkim Austin Reaves. To wszystko sprawia, że Lakers wciąż będą solidną drużyną. Lakers będą gorsi niż przed rokiem, ale wciąż na tyle dobrzy, że załapią się do playoffs.